Mamy 9 minut, krótki film o obszywaniu kierownicy. To jest generalnie pokrowiec nakładany na istniejącą skórę albo istniejącą gumę, więc nie wymaga ściągania starej. Wygląda to tak, jest to naturalna skóra, kosztowało to całą stówę na allegro. I teraz co z tym fantem robimy? Pierwsza rzecz, naciągamy na koło kierownicy. Będzie ciężko naciągnąć, dlatego że to jest o parę centymetrów mniejsze. Ta skóra ma się rozciągnąć, ma dobrze przylegać, więc naciągamy tą szmatę płaską, tą skórę płaską dookoła. Będzie ciężko, ale wejdzie. Jak wejdzie, przymierzamy, sprawdzamy, czy wszystko dobrze pasuje, zawijając w ten sposób, sprawdzając, czy dobrze wszędzie się schodzi. Jak nam wyjdzie, że pasuje, jak sprawdziliśmy sobie wykrój i zobaczyliśmy, że jest ok, że tutaj generalnie widać, że jest dobrze, że zapasu starcza, po prostu zawijamy tak i patrzymy, czy się zejdzie, to wtedy ściągamy ten kapeć i co robimy? Bierzemy sobie nóż tapicerski, albo żyletkę, albo co tam kto ma jaką kosę i w miejscach łączeń, tutaj gdzie to widać, na starej skórze wycinamy rowki, takie powiedzmy po 1,5 milimetra w lewo i w prawo od łączenia. Chodzi o to, żeby szwy łączące nową skórę schowały się do środka, żeby w tym miejscu nie zrobiły nam się takie wybrzuszenia. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, w tych miejscach, gdzie skóra ma się schować przy klaksonie i generalnie przy ramionach, tak, bo to może też być w innych samochodach, które klakson mają na środku, nacinamy wąski rowek, wycinając oryginalną skórę, która też była zakładana tam do środka. Robimy taki wąziutki rowek, żeby skóra dała się zawinąć do środka. To samo robimy tutaj na górze. Znaczy, przepraszam, na dole, tak? No dobra, następna rzecz. Naciągamy z powrotem skórę. Jak zaczynać szycie? Szycie zaczynamy, a przynajmniej ja tak robiłem, żeby mi się to nigdzie nie rozjechało. Nie tak jak piszą wszyscy od tych skórek, żeby robić tu od środka, bo wtedy nie miałem żadnej gwarancji, że tu się dobrze zejdzie i że mi się spotkają tutaj krawędzie. Tylko zacząłem sobie w ten sposób, że od tego punktu, tak, bo tutaj wiem, że to łączenie ma być w linii prostej, zacząłem iść w tą stronę. Tak? Jak byłem pewny, że w tym miejscu mi się znowu zetknęły krawędzie, to przeszłem płynnie tutaj i zakończyłem tym łukiem do wewnątrz. Tak? Potem wziąłem się za ten kawałek, bo wiedziałem, że ta krawędź jest dobrze równo spasowana, więc poszedłem w tą stronę do tutaj. Z tego względu, że wiedziałem, że jeśli tu mi cokolwiek wyjdzie krzywo, to będę w stanie to albo uciąć, albo schować w rowkach. Teraz dół. Dół zacząłem na podobnej zasadzie. Odtąd do góry, do tego miejsca. Potem stąd tutaj i symetrycznie po drugiej stronie. Stąd tu i stąd tu. W pierwszym rzucie nic nie kleiłem, zszyłem tylko przewlekając, tak jak mówią. No i wszystko było fajnie. Jak zrobicie gdzieś błąd i zrobicie nie przez co drugi, tylko co trzeci wam się machnie, nie wiem, czy to będzie widać. A, guzik będzie widać. W każdym razie wychodzi taka nierówność na szwie. Tutaj mam. Już mi się potem nie chciało tego poprawiać, ściągać, bo nie ma to żadnego znaczenia, nie widać tego. Ale generalnie trzeba to robić zgodnie z opisem, czyli co drugą pętelkę przewlekać.
Tak? Czyli jak tutaj mamy te łączenia, no to co drugie, tak? Ze względu na to, że to dobrze ściąga skórę, ale jednocześnie daje jej miejsce, żeby naddatki się tutaj ułożyły. Dobrze. Zrobiłem, obszyłem, fajnie. Potem przymierzamy sobie to, co tutaj zostało skóry, wkładamy to w te rowki. Jeśli po włożeniu w rowek robi nam się balon, to znaczy, że tą skórę trzeba na końcu delikatnie ściąć. Nie szalejemy, tylko zdejmujemy po milimetrze, wkładamy, sprawdzamy. Za dużo, następny milimetr składamy, sprawdzamy. Jak jest na równo ładnie, przestajemy ciąć, przestajemy się w to bawić. Z tyłu, nie pokażę tego niestety, bo nie sięgnę telefonem, z tyłu to zachodzi od spodu i od góry i jest łączenie, jest związanie z tyłu. No i tam należy to podkleić. Podklejałem jeszcze przed wetknięciem w rowki, tutaj lekko po krawędzi, tutaj i tutaj i z tyłu oczywiście, takim zwykłym klejem do butów. I to jest cała sprawa. Zajęło mi to około 2,5 godziny roboty, z tym, że najpierw dwa wieczory przymierzałem, kombinowałem i knułem. Aha, gdyby skóra Wam się nie dawała naciągnąć, nie schodziła Wam się ładnie, to namoczcie ją. Namoczona skóra daje się rozciągać takim masowaniem w tą stronę i zszywajcie na mokro. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nie przeginajcie z tą ilością wody, dlatego że wygładzi się perforacja trochę, tak jak u mnie. I to tyle. Miłego.